Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj na filmiku o prądach chciałam Wam dokładnie wytłumaczyć, dlaczego te prądy tak działają, dlaczego są tak ważne i dlaczego nasza firma od lat stosuje te prądy w swoich małych pudełeczkach, urządzeniach i od tylu lat żadna firma nie pokonała naszej firmie w tej, firmy w tej dziedzinie i cały czas jest numer jeden. Jak to się stało? Myślę, że za sprawą tak wielu naukowców, którzy prowadzą naszą firmę, prowadzą produkty naszej firmy, robią te produkty, doskonale wiedzą, jak genialny wpływ ma prąd stały na nasze ciało. Prąd galwaniczny jest to prąd stały, który przepływa przez płyny naszego ustroju, naszej tkanki. Wtedy nazywany jest prądem galwanicznym. I żeby płynął prąd, muszą być oczywiście dwie elektrody, anoda i katoda. I zawsze prąd płynie w kierunku od katody do anody. Można to sobie, to sobie, to sobie jakoś zapisać i zapamiętać. Jest to ważne w momencie wprowadzania substancji do skóry. Dlaczego? Wprowadzając substancję, dzień dobry Pani Mario, wprowadzając substancję zabiegowo przy jonoforezie, bardzo ważne jest, ażeby wiedzieć, jaki układ jonowy ma lek, czy dodatni, czy ujemny, żeby ten lek na gaziku, nasączyć gazik odpowiednio tym lekiem, preparatem, substancją i dać pod elektrodę o identycznym ładunku, żeby te jony po prostu odpychane były, jeżeli anodowe będzie, będą jony i anoda będzie aktywną elektrodą, to te elektrony, jony będą się odpychały i będą wnikały w głąb skóry i będą tam w tej skórze działały i wykonywały reakcje. I tak samo jest odwrotnie, czy, czy plusowy jest lek, czy substancja. I tak tutaj firma wykorzystała najstarszą technikę leczniczą, która genialne ma efekty i rezultaty również w stosowaniu na skórze, na ciele, dlatego że prąd przepływający przez tkanki powoduje pobudzenie tych tkanek, pobudzenie krążenia. Dzięki temu wypłukiwane są te złogi z przemian materii, które gdzieś tam leżą, więc skóra jest lepiej odżywiona od środka, dlatego że jak więcej tej krwi przepływa, to i więcej substancji odżywczych napływa i też w ten sposób następuje regeneracja tej skóry, większa produkcja włókien kolagenowych i sam właśnie prąd, póki nawet jeszcze nie ma wprowadzanych do skóry jonów, jakichkolwiek preparatów, substancji, sam ten prąd działa. I słuchajcie, ja sobie zrobiłam takie bardzo szerokie notatki, jako że jest to po części mój zawód. Nawet nie po części, tylko w stu procentach fizykoterapia mieści się w dziale fizjoterapii. I wyciągnęłam również swoje notatki i żeby to być, było merytoryczne i dla Was bardzo, mam nadzieję, ciekawe, ponieważ my pstrykiem, ustawianiem programu, w zależności, którą ampułkę używamy, zmieniamy elektrodę na katodę albo anodę. Tak też przygotowałam dla Was materiał, że każdy z tych rodzajów prądów, czyli galwaniczny, anodowy albo katodowy, również ma różne działanie dla naszej skóry. I tak słuchajcie, na przykład galwanizacja katodowa działa na skórę zasadowo. Zobaczcie, anodowa zakwaszająco. Zupełnie dwa różne działania. I ta galwanizacja katodowa podru-, po-, podrażnia zakończenia nerwowe, pobudza ukrwienie i oczyszcza, e, oczyszcza skórę, właśnie tak jak Wam mówiłam, e, poprzez pobudzenie tego krążenia e, i zmiękcza skórę, wspomagając nadprodukcję jakby łoju, więc świetnie się nadaje do cer suchych, do działania przeciwzmarszczkowego, bo i złuszczenie usunie trochę zmarszczek i natłuszczenie naszym własnym płaszczem lipidowym, bo tak boimy się używania nazwu, nazwy łój, ale to są, to jest właściwa substancja, która nas naturalnie nawilża. Kiedyś nie było przecież kremów w pradawnym człowieku, a miał swój właściwy płaszcz lipidowy i ta skóra miała jakieś tam swo-, swoje właściwe P H. I słuchajcie, jednym z działań tej, tej galwanizacji katodowej jest zwiększenie wydzielania łoju przez usprawnienie krążenia, co jest bardzo korzystne w przypadku osób z cerą suchą. Galwanizacja katodowa poprawia również stan cery widocznie odwodnionej, przyciąga płyn tkankowy z, z tam ze środka do powierzchni. Wykonanie zabiegu wskazane jest dla osób ze skórą dojrzałą, z odmrożeniami, więc słuchajcie, nawet jak są dłonie po odmrożeniach takie, takie zaczerwienione. Zaleca się dla pacjentów cierpiących na zaburzenia krążenia obwodowego, czyli na tych dalszych odcinkach ciała, i porażenie wiotkie, które jest w różnych jednostkach chorobowych dodatkowo. Łączy się tutaj bardzo działanie lecznicze z działaniem takim estetycznym. Zabieg polecany jest dla osób z cerą suchą, dojrzałą, ziemistą i źle ukrwioną. I teraz drugi typ tej galwanizacji anodowej, czyli kiedy aktywną elektrodą jest druga elektroda. Ta z kolei na skórę działa zakwaszająco, a co za tym idzie, pełni również rolę bakteriobójczą. Patrzcie, jaka ważna, jaka ważna rzecz. Uspokaja zakończenia nerwowe, zmniejsza przepływ krwi oraz ujędrnia tkanki. Zabieg galwanizacji anodowej poprawia kontur twarzy, czyli podnosimy sobie buzię, ożywia widocznie zmęczoną cerę, rozszerzone pory się zwężają i pomaga zmniejszyć rumień i objawy trądziku różowatego. Wiele osób, kobiet szczególnie w dojrzałym wieku, boryka się z tym problemem i nie wiadomo, co z tym robić, także trądzik różowaty, drogie panie, jak najbardziej tak. Polecana dla osób z nerwami, z nerwicami naczyniowymi, czyli tak jak ktoś ma taką szybką reakcję, że nie wie, z jakiego powodu robi się czerwony. Rzadko kiedy to się zdarza, ale mam takie panie. Dla Zalecana pacjentom z nerwobólami oraz zapaleniem zakończeń nerwowych. Wykonanie galwanizacji anodowej zapewnia uspokojenie skóry po zabiegu oczyszczania. Na pewno się spotkaliście u kosmetyczki po oczyszczaniu twarzy, że ona jeszcze Wam tam jedzie, jak nie darsonwalem, to jeszcze czymś innym dla uspokojenia tej skóry. I tutaj Nu Skin wykorzystał właśnie, zamknął w tym pudełeczku ten prąd galwaniczny, gdzie przyciskiem zmieniamy sobie tą elektrodę na anodę albo katodę w jednym zabiegu na twarz. Robimy to dwukrotnie, czyli używamy i prądu anodowego, i katodowego, czyli wszystkie te efekty, o których Wam przed chwileczką powiedziałam, są użyte w jednym zabiegu. Dlatego po pięciu zabiegach, po pięciu minutach jednego zabiegu, jak zrobicie zdjęcie przed i zdjęcie po, i zdjęcie za dziesięć minut po, zobaczycie diametralną różnicę. Bardzo fajnym takim testem sprawdzającym to jest po prostu zrobienie zabiegu tylko i wyłącznie na połowie twarzy i porównaniu potem drugiej połowy twarzy, jak ta część wygląda. Dzień dobry Pani Magdaleno, jak ta część wygląda, jak się podnosi. Bardzo ważne jest to, żebyśmy to monitorowali za pomocą właśnie zdjęć, bo oko nasze jest tak niedoskonałe, tak leniwe, że jak wszystko nam się podniesie, to uznamy to, że jest ok, wszystko tak jak, tak jak, tak jak było. A zdjęcie prawdę Wam powie i pokaże dokładnie te zmiany. I w tej chwili, kochani, mamy trzy urządzenia, które mm, emitują prąd. Dwa urządzenia, z tym bym się nie zgodziła, że to jest prąd galwaniczny, dlatego że mimo, że to jest prąd na minusie, jest on nierównomierny, w sensie, że w trakcie pracy jego wykres sinusoida opada i wzrasta. Nie jest to prąd taki stały, że włączam plus albo minus i ten prąd bez najmniejszego zmian, bez najmniejszej zmiany natężenia przepływa przez naszą skórę. Myślę, że skóra twarzy jest takiej grubości, że galwanik S P A wytwarza taki prąd, który ma wejść w tak optymalną warstwę skóry, cienką, i tam wprowadzać jony preparatu, tak, czy to żeli, czy naszego peptydowego kremu pod oczy i tam zostawić te składniki. Natomiast jeżeli chodzi o galwanik body, gdzie ten prąd jest dziesięć razy mocniejszy niż w galwaniku S P A do buzi, chodzi tutaj o to, ażeby ten prąd zadziałał na centymetrowej warstwie skóry, bo my przecież tą skórę na udach, pośladkach czy na brzuchu mamy naprawdę co najmniej centymetrowej grubości i tam jest podkładka tłuszczowa, powięź, tkanka podskórna i te wszystkie struktury ma ten prąd zadziałać, ma wejść w te wszystkie struktury i nie wzięłam ze sobą tej dużej tuby z żelem do ciała, też z układem jonowym, ma ten prąd oprócz swojego własnego działania, bo on sam z tego urządzenia również zadziała i poprawi nam stan naszej skóry, ma wprowadzić jony tamtego środka na konkretną głębokość. Ja któregoś razu na takiej, na takim online product party zrobiłam może taki dowcip, wzięłam chusteczkę higieniczną, która była, wiecie, jak wyciągamy z pudełka, to ona jest tak na trzy razy zagięta, czy, czy nawet na cztery, i wzięłam igłę z nitką, jakoby ta nitka była prądem i po prostu przez te warstwy przeszywałam, żebyście obrazowo widzieli, że ten prąd jak ma cały czas w czasie pracy takie wychylenia, to on cały czas po prostu pracuje w tych warstwach skóry, którą ma pobudzić, ma ujędrnić, ma wygładzić, ma trochę również odchudzić, dlatego że te prądy działają bardzo wspomagająco przy wszelkich terapiach odchudzających. Jest bardzo zalecany do zagęszczenia skóry. Kochani, co ja jeszcze mogłabym Wam powiedzieć? To, czym, czym firma się bardzo szczyci, to to, że to urządzenie oprócz tego, że wykorzystuje najstarszą i najskuteczniejszą technikę działania na skórę, to dodatkowo Nu Skin rozszerzył możliwości, ażebyśmy mogli to wykorzystać również w leczniczym działaniu na skórę głowy, jeżeli ktoś boryka się z bardzo dużym problemem wypadania włosów.
Również ja mam tutaj końcóweczkę nałożoną taką maleńką do tego kremu pod oczy. Jest końcówka bardzo wygodna, bardzo łatwo nią się pracuje pod oczami, czy jeżeli ktoś ma tutaj takie na wąsiku zmarszczki. Jest końcówka do prasowania całej buzi, proszę bardzo, do całej powierzchni. I jest końcówka, jeżeli ktoś chce spróbować, a nie ma galwanika do ciała, do ciała, na przykład do ramion czy do brzucha i można spróbować popracować tą końcówką. Ktoś kiedyś zwrócił mi uwagę na temat lekkości urządzenia, że jest ono plastikowe i że na pewno nie działa. Słuchajcie, wszystkie te końcówki pokryte są stopem platynowo-miedzianym i tam są, brzydko Wam pokażę, widzicie takie dwa styki, gdzie całe to pokrycie zbiega się do tych styków i nakładane jest na wyjście tych styków tutaj w urządzeniu. Dzięki czemu przewodzi się właśnie ten prąd do powierzchni metalowej. Natomiast spróbujcie wziąć nawet szklankę i tą szklanką pojeździcie sobie przez nawet dwie minuty po ręce i zobaczycie, że Wam by ręka odpadła. Te urządzenia są leciutkie po to, żeby nie więdła Wam ręka i żeby łatwo Wam się pracowało. Także w pełni metal jest, przepraszam, w pełni pokryte jest metalem, mimo że może Wam się to wydawać tak lekkie. Tłumaczę to, co, co kiedyś, co kiedyś, o co kiedyś ktoś mnie zapytał. Urządzenie ma pięć programów. Pierwszy program służy już tak szybciutko, gwoli wytłumaczenia, temu białemu żelowi oczyszczającemu i drugi program służy żelowi niebieskiemu, temu, który działa już przeciwzmarszczkowo, ujędrniająco. I po wprowadzeniu jonów tego, tych preparatów do skóry, one tam działają siedemdziesiąt dwie godziny, wstrzymując procesy starzenia. I w tym czasie druga część preparatów może zadziałać tak silnie regenerująco, że obiecuję Wam głową przy czwartym, piątym zabiegu, nawet jak nie zrobicie sobie zdjęcia przed i po, powiecie: wow, ale ekstra, faktycznie ta skóra zupełnie inaczej wygląda. Ona się napina, ona jest jakby, jakby ostrzyknięta czymś, nie, nie potrafię tego wytłumaczyć, ale ta skóra wyraźnie cofa Wam się w czasie. Ci z Was, którzy obserwują mnie regularnie i oglądają moje live'y, które udostępniam, pokazywałam Wam kilka dni temu moją walkę z nowym naszym urządzeniem Boost, który ma prądy inne, nie będę o nich dzisiaj mówiła. Natomiast jest do niego serum z witaminą C i ten Boost jest dla mnie ogromną pomocą, kiedy po prostu pojawi mi się jakiś paskudny pryszcz okazjonalnie. I Tak jak y, mówiłam, zobaczcie, że teraz mam, mam dwa. Ten już jest końcówka i to jest czwarty dzień, kiedy stosowałam boost, a wczoraj pojawił mi się nowy, chyba za karę. I wieczorem wieczorem, i dzisiaj rano już go, już go tym mordowałam. Także również lecznicza właśnie i dezynfekująca, odkażająca moc prądów, myślę, że jest najlepszym rozwiązaniem i najtańszym rozwiązaniem, żeby w domu zrobić sobie ekstra zabieg i mieć tą skórę na najwyższym możliwym poziomie w pielęgnacji. Żaden oczywiście krem, żadne, żadne smarowania będą tylko nanaskórkowe i to przeczytacie wszędzie i każdy Wam to powie. Prąd natomiast wprowadzi Wam te preparaty pod skórę. Jeżeli pojawiają się pytania, jeżeli chcecie wiedzieć, jakie są w przeciwwskazaniach, są to typowe otwarte, otwarta skóra, czyli jak jest rana, to absolutnie żadnych prądów nie stosujemy. Przy nowotworach nie stosujemy, przy gorączce nie stosujemy, nie stosujemy również w ciąży, przy karmieniu piersią, szczególnie w pierwszych czterech miesiącach nie stosujemy tych zabiegów. Resztę nie ma, nie widzę tutaj przeciwwskazań. Jeżeli macie jeszcze metal, jeżeli jest w ciele metal, jasne, jeżeli jest biodro, yy, myślę, że sztuczne, tak, wstawione, jest tam trzpień wbity w kość udową, to również prądów nie należy używać. Yy, I w momencie, kiedy mamy aparat na zębach, trzeba przeczekać, aż ten aparat zostanie, yy, zostanie zdjęty i wtedy cieszyć się z korzystania z tych prądów i z ich działania. Jeszcze sprawdzę, bo ja sobie tutaj porobiłam zdjęcia moich, moich tutaj tych notatek. A propos leczniczego działania, że w ogóle właśnie korzysta się z prądów galwanicznych przy leczeniu stanów zwyrodnieniowych, stawów, mięśni, różnych bólach, dlatego że nerw ma taki długi akson i ten akson ma takie osłonki mielinowe i prąd galwaniczny przeskakuje po tych osłonkach mielinowych i w momencie, jeżeli bóle są po nerwie, to zablokowuje nad miejscem przewodzenia, że, że po prostu nie odczuwamy bólu, więc to fajna terapia przeciwbólowa na moment leczenia danej, danej części. I specjalnie jeszcze na sam koniec pokażę Wam, przygotowałam sobie coś takiego. Miałam zaleconą niedawno fizykoterapię w zeszłym roku i kazano mi przychodzić z żelem Olfen do jonoforezy. Jako że mój mąż, myślę, że wasi mężowie też nie są chętni, żeby ich zagonić do, do lekarzy czy na jakieś zabiegi, Spróbowaliśmy, po prostu spróbowaliśmy galwanikiem do ciała zrobić przeciwbólowy zabieg na tutaj napięcie, na bóle mięśni karku i przy szyi. No i pomogło. Będziemy kontynuować dalej. Zobaczymy, ile zabiegów potrzeba, żeby efekt utrzymał się terapeutyczny na stałe. Oczywiście, że urządzenie nie jest polecane jako medyczne, natomiast ja lubię używać głowy i możliwości, które mam w zasięgu ręki i powiem Wam, że na pewno będę tego urządzenia używała wielokrotnie, jeżeli gdzieś jakiś ból się pojawi. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Pojawiało się ze mną parę osób. Do miłego zobaczenia. Chętnie odpowiem Wam na pytania, jeżeli będziecie mieli. Możecie śmiało pisać do mnie na Messenger albo tutaj w komentarzach. I jeżeli dzisiaj obejrzycie te, to nagranie, może będziecie mieli chęć zobaczyć naszą prezentację dzisiaj o dwudziestej i posłuchać, w jaki sposób firma pracuje z tymi urządzeniami i jakie daje możliwości. Pozdrawiam, polecam i do zobaczenia. Pa, pa.